13 grudnia 1981 roku, miałem wtedy 8 lat. W przebłyskach pamiętam, że tego dnia wstałem, jak co rano zjadłem śniadanie, chciałem włączyć telewizor, włączyłem, zobaczyłem śnieg, żadnego programu. A wtedy to miał być akurat nadawany teleranek, którego zresztą cały czas oglądałem co tydzień. Byłem bardzo zdenerwowany tym, że nie mogłem tego obejrzeć. Nie wiedziałem, co się dzieje. Moi rodzice też nie wiedzieli. Była kompletna głucha cisza taka. Dopiero później dowiedziałem się, że w tym dniu wprowadzili stan wojenny, który w przebłyskach również pamiętam, co się działo u nas tu właśnie na moście grunwaldzkim, który jest za mną. Czy ja to rozumiałem? Znaczy, tyle co pamiętam, to też była dziwna sytuacja w kraju. Wiem, że brakowało wszystkiego. Może jako dziecko to odbierałem w troszeczkę inny sposób, nie wiedziałem za bardzo, co się dzieje, ale pamiętam to, ten dzień nie był on, był jakimś dziwnym dniem, tak jakby coś się miało wydarzyć. Właśnie wtedy się dowiedzieliśmy o stanie wojennym. Dla mnie stan wojenny, no nie wiem, znaczy dla mnie to wtedy znaczyło, jakby wojna wybuchła. Nie potrafiłem sobie tego po prostu wytłumaczyć. Sam sobie nie potrafiłem wytłumaczyć. Rodzice też próbowali mi tłumaczyć, ale nie pamiętam tego, co oni mi wtedy mówili. Pamiętam, te dni mi się kojarzą właśnie z różnego rodzaju zadymami. 13 grudnia 81. Miałem wtedy 8 lat, była to niedziela. Za bardzo tego dnia nie pamiętam. Najbardziej co mi utkwiło tego dnia, że w momencie, gdy wstałem, chciałem obejrzeć teleranek, jak co niedzielę. Włączyłem telewizor, zauważyłem pustkę, śnieg, nic nie działało. Nie wiedziałem, co jest grane. Rodzice moi też byli jakby zaskoczeni całą sytuacją. Dopiero później dowiedziałem się, że jest wprowadzony stan wojenny. Dla mnie, dla małego dziecka było to dla mnie jakby wybucha wojna, co będziemy teraz poczynać. Dopiero potem rodzice zaczęli mi tłumaczyć, jak to wszystko jak to wygląda, że no była godzina milicyjna wprowadzona, różnego rodzaju, widziałem tutaj później, w późniejszym czasie zamieszki, które się działy i tu między innymi na moście grunwaldzkim, który jest za mną, na placu, na ówczesnym placu 1 Maja, obecnie plac Jana Pawła II, na Grabiszyńskiej pod zajezdnią. Sam któregoś razu znalazłem zwykłą petardę, która Z której czułem swąd, zapach tej spalenizny, tego, co piekło mnie potem w oczy. Dało się też wyczuć jakby chmurę unoszącą się, specyficzny zapach będący, który był gryzący i w oczy, i w gardło. Co jeszcze mogę o tym powiedzieć? Pamiętam, że nie było tego dnia teleranka, właśnie tego teleranka, którego chciałem, jak ja i wiele moich wtedy rówieśników chciało go obejrzeć. To mi najbardziej utkwiło w pamięci. Potem dopiero puścili w telewizji program, w którym wystąpił właśnie generał Jaruzelski, mówiąc właśnie o wprowadzeniu stanu wojennego. To były... Dużo nie pamiętam z tych czasów, bardzo dużo nie pamiętam, ale ten jeden fakt właśnie tego teleranka nie zapomnę do końca swoich dni. To miejsce we Wrocławiu przeżyło dużo i dużo widziało. Te tłumy tutaj schodzące się, bijatyki z zomowcami, pamiętam to z opowiadań oraz ze zdjęć. Niekiedy nawet widziałem, byłem tego świadkiem. Ale ja jako małe dziecko no nie rozumiałem tego. Co już pamiętam, Grabiszyńska ulica też tam przy MPK. Pamiętam wspaniałego świętej pamięci już księdza Adama Wiktora, który prowadził mszę, nawet gdy były zakazy zgromadzeń właśnie, że ludzi, którzy się modlą. To był wspaniały człowiek. Fakt faktem, tak jak już wcześniej nadmieniłem, on już to jest świętej pamięci ksiądz Adam Wiktor. Niestety, ale to, co on zrobił dla ludzi Solidarności, to, że on poprowadził ten kościół, to było coś wspaniałego. Wtedy zupełnie inaczej się żyło. Ludzie potrafili się jakoś zebrać, ruszyć do boju, walczyć o tą wolność. Widok czołgów na ulicy, no było atrakcją, tylko że my jako dzieci, no wtedy ja jako dziecko zupełnie inaczej na to patrzyłem. Bardzo, bardzo myślałem, o, coś się zaczęło, coś się wydarzyło i przeczuwałem, że może być wojna, możemy wrócić do tego, co było kiedyś. Mało rzeczy, naprawdę mało rzeczy pamiętam z tego. Pamiętam mojego ojca, którego policja, no wtedy to milicja też, go pałowali, Samochód mu zniszczyli. Mieliśmy wtedy Warszawę, stary, poczciwy samochód. Natomiast czołgi będące na ulicach, dla mnie, no to tak jak wcześniej nadmieniłem, no to jakaś tam atrakcja. Chociaż sam stan wojenny, potem zaczęło to do mnie docierać, że o coś walczymy, Solidarność. Parę lat później, przed rokiem 90, przed 89, gdy byłem już troszeczkę starszy, też chodziłem, też krzyczałem, kto nie z nami, ten przeciwko nam. Wszystko to w imię Solidarności, żeby zmienić to nasze pokolenie, to co się działo tutaj w kraju, żeby zlikwidować komunizm. Jak teraz się dalsze losy się potoczą, nie wiem.